Siema, z tej strony Fikus.
Siema, z strony Fikus.
Widzę, że odpaliłeś na nowo? Nie. Mam bronie stare? To jest. Zaczynamy kolejny odcinek z tej gry.
No. Ja mam snajperkę and shotguns.
Z Back 4 Blood. Nie wiem, jest tutaj tak się słabo z bronią.
Wow, ja pierdolę. Dawno w to nie grałem.
No.
Co to kurwa za czułość myszy?
Właśnie, tak to wygląda. Dobra, kupiłem co miałem. Dobra, to co?
Ciekawe, co coś z nami kupi.
Na czym skończyliśmy? A, tu jesteśmy mniej więcej. W sensie nie pamiętam, gdzie to jest, tak szczerze.
No dawno w to nie graliśmy. Nie, ja to jutro bym wstawił, stary.
No. No ja też, nie?
A w sumie jutro bym to wstawił i jeszcze tego Rainbow Rocketa w sensie.
Tego jeszcze nie wrzuciłeś, nie?
Nie no, jednego rzuciłem. Ale nagraliśmy dwa.
A tego pierwszego najpierw czy tego drugiego?
Najpierw tego nieco ty.
A. A idzie już ulany. Ogr jeszcze dodatkowo.
I bączur.
Dobra, załatwi się go. Ej, my tego nie robiliśmy na odcinku.
No nie.
Bo pamiętam taką walkę z ogrem, chyba że tutaj też była.
<clears throat> Nie wiem, jak kliknąłem save'a, żeby dać.
Ja mam kałacha z zoomem maksymalnym, nie? Wiem to na pewno. I to jest fajne w sumie.
Ja mam snajpę.
Mi się od razu z Fortnite'em to kojarzy, bo tam jest taki sam zoom.
Taktyka na jumpera. Co to kurwa? No ja!
Ej, co się stało z tym karnistrem?
Nie wiem, właśnie ktoś mi...
Wybuch w powietrzu? Aha, tu coś jebło. Kurwa, i co weszli. Ej, nie mogę się ruszyć.
Fortnite. Jakaś postać powiedziała.
Explosion time? U mnie tak powiedzieli. Explosion time. Ej, bo on będzie spierdalał, nie? To nie jest za dobrze.
Praktycznie zawsze tak jest.
O. Ja bym biją z pleców. Ja pierdzielę 30 FPS-ów.
No też jebą właśnie.
Nienawidzę tej gry. Pod względem FPS-ów. A jak się spojrzy tu, to mam dobrze.
Powiem wam fun fact, widzowie. SNAMI ma taki problem, że po 30 godzinach grania w jakąś gierkę nagle ma 30 FPS-ów. A przed tym było dobrze.
No. <laughs> No tak, właśnie.
Co się zmęczyłem?
Kupiliśmy gierkę, przeszliśmy ją któryś tam raz. Był git i nagle mam FPS-a i problemy. I komputer po prostu po czasie już...
Tak samo Demonologist.
No właśnie. Dlatego już nie ma na kanale Demonologist, bo tam to już jest taki poziom, że jest niegrywalne.
Ciekawe, czy dodali coś nowego.
Dodali wiele razy, na pewno nie ten, na pewno nie graliśmy, kiedy coś dodali. Ej, zablokowałem się, lol. Dobra. Mam apteczkę, ale to nie jest rzecz, którą najbardziej lubię.
Ja chcę apteczkę też.
A ja wiem, co tu będzie, ty. Z Left 4 Dead trochę taki moment. Horda? Dobra, zdarza się.
Zdarza się najlepszym.
No właśnie.
Tylko ja nie mam nic, co szybko strzela, wiesz?
Ja mam kałacha z zoomem snajperskim.
Coś było?
Nie wiem, podobał mi się początek.
O, też są.
Kurwa.
Co ci się podobało?
Początek tego. Kurwa! Jakiś chuj. No z dupy strony.
<laughs> Przerywa ci ciągle coś, wiesz?
Początek, bo zajebiście mi się z tej snajperki strzelało. A teraz kurwa się wklikać nie mogę w typa.
A, bo ty masz ręce, to masz broń. Nie wiem. Coś Mołotowa?
Mam na jednak już.
Spoko. A w ogóle cię pomyliłem z botem, nie przejmuj się tym.
Idziemy. Dobra, idzie na łódkę, co?
No i idziemy. Szkoda, że nie możemy wziąć zwykłej łódki, tylko będziemy płynąć właśnie jakimś mostkiem. Zdalnie sterowanym chyba, nie wiem.
Nie, klikam to.
Dobra, jestem na pokładzie, no.
Kurwa, te pszczoły.
No już nie żyją. Jakby nas tutaj dorwały, to by było dziwne. Znaczy oni w sumie cały czas nie żyją, ale i tak chcą nas zjeść, nie? To jest pojebane. Dziwne ludzie.
To jest pierdolony lore.
Da się tu spaść? Chyba się da, lepiej nie próbuję.
Tam coś idzie. Dostał w ryj.
Mi się wydaje, że tu by się dało przejść piechotą.
W tej wodzie?
No, że nie, wiesz, nie zawisłbyś na krawędzi, nie zginąłbyś, tylko normalnie dałoby się.
Bez kitu, kurwa, to jest tak nisko woda. Tak tu te statki stoją.
Bo one też nie mają jakiejś mega, wiesz, potrzeby chyba mega głębokości.
Nie wiem, z botanikiem bym sobie pogadał.
Z botanikiem?
Co to kurwa jest za dzik?
Stary, to jest... Co?
Nic.
Botanik to jest ten, o, zombie fajny. Widzisz tego zombiaka?
Botanik to zombie, kurwa, uważajcie od nich.
<laughs> Nie, widzisz tego zombiaka? Ej, zawaliło się. Ty, ta łódka się rozjebała.
Nie ma powrotu. Co, czemu ona się rozjeba?
Ale movement speed dopieprzony, stary. O, da się tu spiąć, zajebiście. Ja nie wiem, jak ty w ogóle zdążyłeś skoczyć na to, zanim to się rozjebało.
<laughs> Ja nie wiem, czemu to się rozjeba w ogóle.
Ej, tu powinny być ogry, nie? Tak mam w głowie.
Ja mam w głowie, że my to jednak robiliśmy, kurwa.
Ale chyba nie na odcinku jednak. Bo nie płynęliśmy tą łódeczką.
<clears throat> No bez kitu. Nie wiem, to są podobne lokacje. Jakiś dziczy, kurwa, jestem.
Nie, po prostu już widzisz ją któryś raz. Ej, gdzie jest ten ogr? On tu zaraz powinien wejść dosłownie.
Ten na szczęście nie odkryłem.
Chyba teraz ogr, co?
No.
No.
W kanapce go robimy. Bo ja po drugiej stronie tylko jednej.
Ja mam stary przy sobie tyle najdów, nie? Że on to poczuje, na pewno. Ale mnie też dużo zombiaków bije. Tylko że on mnie nie atakuje, bo mam fajne najdy właśnie.
Ja mam takiego spota, że...
A ile najd jeden szyszka dodaje damage'u, te szyszki są zajebiste.
Dobra, też zarzucę.
Chyba lepsze niż mołotowy damage'owo.
Kurwa! Się jaram.
Mam też szyszkę. Ale nie mam.
No free hugs, dokładnie. On spierdala znowu. Ej, bo gdzieś jest ta...
Kurwa jest.
No dobra, zabiście. O kurwa. Gdzie on jest?
Nie wiem. Tu.
Ginie już teraz. Tak mi się wydaje. Że nie ucieknie.
Nie uciekł. Dobra, to są zestaw narzędzi, ten w skałach.
Dobra.
Ale nie mam, kurwa.
To jest darmowe użycie apteczki. Mamuśka.
Biegnę. Wnuczku.
Ej, faktycznie, i to są kruki.
Dobra, nie wiem, nie wiem. Chyba tu trzeba iść. Też nie wiem, czemu powiedziałem nie wiem 4 razy już. Nie wiem.
Piąty. Nie mamy zestawu do otwierania fajnych rzeczy, nie?
A ten w skałach. W środku.
Gdzie to jest tam?
No w tym zestawie właśnie, gdzie ty powiedziałeś.
Aha. No nie wejdziemy tam. A ja mam kocha.
A ty też widzisz tego kałacha, czy tylko kogoś, czy ja mam parkę jakaś?
Ty masz jakieś perka. Masz talię chyba taką. Bo ty masz tą talię z tym! Z tymi dropami broni, nie? To co tam próbowaliśmy kiedyś ogarnąć.
No.
Dlatego, a ty się wolno idzie przez to XD. A to jest PM. To jest tak słaby, że się nie dziwię, że osoba, którego miałem, zginęła tutaj.
<laughs> Kurwa, ile tego się to rozpiło. Ja wiem, w sensie ja mam kurwa 7 razy 7 mniej w sensie punktów tylko.
Niż ten... PM? Aha, że tyle lepszy. Ja mam 6, ale no. <laughs> I tak słabszy, nie?
Yo! Jakie lagi!
No ja mam 20%. Ja mam zawsze wrażenie, że mi tutaj wyjebie wtedy nagrywanie, nie? Przez takie lagi. Wiesz, że zostanie zdjęcie i tyle i do końca materiału będzie tylko głos, nie? Coś zbaguje.
Aha, no, no.
No na szczęście jeszcze tak nie miałem. Zajebiste FPS-y, wow.
Dobra, cięcie sobie zajebałem, dobra, jestem.
Się nie dziwię, że niektórym widzom się nie chce tego oglądać. Czemu cięcie co robisz?
Ja chciałem zobaczyć, bo mnie kurwa zmartwiłeś tym.
Na przykład... W sensie czekaj.
Dobra, łuk.
Bo ja teraz muszę wytłumaczyć widzom, że o co chodzi mi z tym, że nie chce się niektórym widzom tego oglądać. Chodzi o to, że na pewno ta seria u mnie ma mniej wyświetleń niż powiedzmy odcinki z GTA 5, nie? I się nie dziwię czemu trochę, jeżeli takie klatki są, nie? To może trochę... No i też trochę mniej popularna gra, wiadomo, ale no może trochę zniechęcać ludzi faktycznie do oglądania. Więc zostaw łapkę, żeby wesprzeć samego.
I nagraj Blonsta D6.
Nie mam hajs na tą grę, bo ile ona kosztuje?
Dycha.
Nie mam hajs na tą grę. Ja niby mam tyle, ale wolałbym sobie farminga kupić.
Odcinek Farming z nami, Fikus.
A nie no, jakbym miał farminga, to bym nagrywał widzom farminga, to na pewno.
Poszukaj baterii w pudełkach. Ja pierdolę.
A i dużo tu zombiaków takich luźnych.
<laughs> Luźny Steve.
A jakby kuźwa, to jest, te drzwi zrobią hordę, ja bym chciał tam wejść. O, to jest okno, no dobra. I to tam macie grubego.
Nie.
Nie ma tu lutu? To po co to są drzwi z hordą? Aha, i to są jeszcze drzwi bez hordy, w ogóle co można otworzyć i sobie wejść na legalu.
Dla fanu pewno.
Nice, to fajny budynek.
Nie da się tego rozjebać.
Fasola. Czy się opłacało tu przyjść po fasolę? No niby to jest regeneracja życia, ale... XD.
Nie wiem, co trzeba zrobić, gdzie trzeba iść. A ten...
Pudełka znaleźć, z akumulatory w pudełkach.
No bez kitu, dobra, bez kitu, bez kitu, bez kitu, bez kitu.
Jeden w sumie.
Ten gdzie kurwa leciał. Main charakter kurwa marvelowski.
Spider-Man normalnie chyba się z zombiaka zmienił.
To ty jeszcze żyje.
Doktorka się stoi za drzwiami z alarmem. Nie klikaj ich, kurde, debilko.
Jaka jest najbardziej seksowna postać w Marvelu? Oprócz Batmana.
Kurde. To nie jest z Marvelu, ale jak tak mówisz, to chyba Joker. <laughs> Tam leży. Aha, jakieś słabe te. Dobra, bo weźmy, znajdźmy bez kitu te akumulator jebane. Co?
Nie wiem kurwa, byłem w tym domku, nie widzę.
Jakieś pudełka mieliśmy przeszukać, może to w ogóle nie te domki, tylko tam gdzieś leży sobie tako.
Nie lubię takich rzeczy, kurwa, to jest zapchaj dziura.
Nie no, po prostu może jesteśmy debilami, nie? Gra wiesz, miała w głowie takie, no oni to znajdą w 10 sekund, nie? A my kurwa biegamy jak downy. A tam byliśmy?
Mam.
No. Ała! Co to? O.
To było w domku, w którym byłem jak na początek, nie?
Mr. Spider. Man.
Tylko że nie byłem w tym pokoju akurat.
Kurwa, ja prawie sprawiłem, że musielibyśmy to wycinać, ale nie zrobiłem tego na szczęście. Ja też się nie przejmuję.
Dobra. Jak nie musimy, to się nie przejmuj.
Co mam zrobić?
Ja wiem, otworzyłem bramę tym akumulatorem i...
A faktycznie. Ej, to będzie chyba fajny moment taki, którego nie pamiętam, <laughs> ale ten. Oni w ogóle zapomniałem, że on będzie, że jest w tej grze w ogóle, nie? Taki moment. Się.
Ty, czemu ja w kwasie jakimś kurwa leżę?
Czemu tu się wszystko pali? Czemu ja w żygach jestem?
Ja też.
Czemu mnie coś kopnęło? Aha, bo to jest Mr.
A bo tu jakiś gruby, kurwa.
Gruby Menel.
<laughs> Ale żeś poleciał.
On z nami siedział na moście chyba, nie? I co obserwował.
No chyba ja.
Kolega nowy.
To jednak w trzech to nagrywam, widzę.
Ale most. Ty też tu nie masz podłogi, tylko tą środkową belkę coś?
Tak.
Dobra, bo ja myślałem, że tekstura mi się wczyta czy coś. Ale dla pewności siadam środkiem i tak, nie?
No też. Dostań się do strony, dobra, misja pierwsza będzie. Na tym odcinku.
O, okej, ile minut materiału.
Weź mnie gryź.
Ej, tu będzie chyba... Oj. Tak o botanice się bawiłeś. <laughs> Właśnie powiedziałem, że powiedziałem, że botanik to jest zombie. Nie, botanik jest od roślin, stary. A ty tam od łodzi botanik. Wiesz, boat, nie?
Both, ja...
Botanik. Botanik.
<laughs>
Ej, tu będzie przejebane, bo to jest ta misja, co tak chyba nie lubiłeś, nie?
Dawaj, wchodzimy.
Z tym później będzie, w sensie, to już jest ten akt.
W sensie? No ja, my mamy teraz...
No w sensie teraz noszenie pudełek z tej chaty, a przedtem jeszcze będzie labirynt.
<clears throat>
Ta misja co ja jej tak nie lubiłem w sumie.
Nie wiem, kurwa, ja wiem, że w trzecim akcie jest ta misja, co jest najtrudniejszą w grze, nie?
Tak?
No to ostatnia. Co my dwa razy się wjebaliśmy.
No tak. Tak, pamiętam. Dobra, generalnie to jest właśnie botanika teraz. I patrzcie, botanictwo, nie? Się przed nami kłania. Kurwa, ile botaników policzcie, ile słów związanych z botanictwem było powiedziane w tym filmie, nie? To jak ktoś to napisze w komentarzu policzone, to przypnę serduszko.
<laughs> Kurwa. Ja wiem, że często tak youtuberzy robią, ale mi się nigdy tego nie chce, kurwa, robić, nie?
To jest food service napisane.
Mhm.
A kurwa, co ja nie wiem, co ja mam w głowie, a to jest pudełko po butach przecież. Kto w pudełku po butach jedzenie ten?
<laughs>
<laughs> Nie wiem.
Buta będziesz opierdalał, chłopie.
No.
Se kupię, kurwa, meda.
Albo taka marka butów. A jak tam minuty materiału są?
12 było.
No dobra, to na chillu.
Opierdoleniec mnie opierdolił. Ale mi dużo zadał.
Ej, w środku jest, zobacz, widzisz? O!
<laughs> Kolega przyszedł.
Chciałeś to.
Się przywitać. To jest ten, co z nim nagrywamy, kurwa, nas jest trzech tak naprawdę.
Glock, fajny chyba. Znaczy mi brakuje jeden, żeby był fajny. Punkt. Więc nie wiem, chcesz Glocka?
Ode mnie jest o 6 gorszy.
A jak go piknę, żeby pokazać widzom skina? O taki. Właśnie ognisty.
Ty, on nie żyje, ten gościu, patrz, jeszcze mu się coś wierzga.
Ale wezmę.
Jakieś robactwo. Widzisz?
No bo to są robaczywi. Właśnie, bo ta fabuła tej gry, jakby chcecie wiedzieć widzowie, to... A, to jest zamiast tego, to nie.
Dobra, chyba trzeba przez to pole.
To polega na tym, że... A kukurydzy. To polega na tym, że oni są zombiakami, bo robaki to jakoś zarażają. A, no, więc dziwnie.
Oni są robakami, bo robaki ich zarażają.
Tak, dokładnie.
Wiemy, o co chodzi.
A tego zombiaki się nazywają robaczywi, a nie zombiaki w tej grze. Coś pika. O, jest ta torba z hajsem, bierzem, nie? Chyba się. Jest ten darmowe użycia, które ty mi zawsze zapierdalasz.
<laughs>
First aid cabinet over there. Stronger together.
Kruki.
No ale to ja biorę tą paczkę, nie? Chyba.
No jak masz miejsce, to weź.
Nie wziąłeś tej apteki?
Nie, tam.
To ja już żyję, bez sensu zostawiać i bez sensu się cofać. No, także mam 110, fajnie. Za frajer! Co za żygaństwo.
Jak z puszczem ptaki? Ja spingowałem, że one tam są w ogóle.
Aha.
This place must have been beautiful.
Nie wiem, ja jestem gdzieś z tyłu i się wygłupiam.
Must head, kurwa.
I'm ready. You ready? Kick ass.
Ja się w zombiego zamieniam.
Kurwa.
Ja tu walczę solo o życie troszeczkę, ale dobra. Po prostu broni szukam jakiejś fajnej też. O gruby, o kurwa, help me.
Nie wiem, kurwa, jestem
Bo ty speedrunujesz, a ja zmierzam każdy centymetr mapy. O, kruki znalazłem, wiesz?
Nie wiem, jestem jacyś mocny, kurwa, mój łuk nie może mi się wbić w dupę, no.
O, no ja ci z rogami. Ja też kałachem ich nie jestem w stanie zmaszytować. Ej, oni są mocni, stary, że mocni, nie? Teraz coś tak bez baita.
Tu coś się odjebało. Dobra. Ja bym szedł dalej, no.
No.
Bez zabójstwo skuteczny. Kurwa, jak to nie siadło. Gdzie on, kurwa, spadł?
Nie, to trzeba te gniazdo, nie?
Ja.
Pamiętasz? I wiesz, że tu będzie mega fight? Olek, dostałem teka! Nie wiem, chcesz taki pistol? Nie, ty masz lepszy.
Nie wiem, kurwa, mam lepszy łuk, ale ja pierdolę.
Ale mam teka. Mam TK 12 lepszego niż karabin główny. Pozdro.
Chłop co zawinął.
A co, ten łuk jest lepszy niż ten z pistola?
No, ale kurwa, nie wiem. Nie mogę jakoś napierdalać łatwo.
Proszę łuk. Wow, ktoś nice idea z tym wysadzeniem. Ale horda jest.
Czyli nie nice.
A pilsy. No nie wiem w sumie, jak tam to patrzeć. Kurwa, ja tych pilsów bez sensu, bo ja patrzę. Ja miałem w chuj HP i tak.
Mów do mnie snajper.
Mów do mnie z nami.
<laughs>
A pamiętam, że był taki okres, że tak często do mnie, my tak razem często graliśmy i w ogóle, że do mnie każdy, nawet jak my się w realu spotykaliśmy, do mnie z nami, nie?
No.
I z nami podaj ketchup, nie? Kurwa.
No tak było, zawsze, tak jest zawsze chyba.
No. Pojebane. Ale cię też to zacząłem mówić fikusem, okej. <laughs>
Damn lobber's tearing this place a new one.
Wiecie, że widzowie, że WF lubię? I to mam WF i kusek.
Wy fikusek, no, bo jego nick to jest i, w sensie i to jest i po prostu, a jego nick to jest kusek, to jest WF i kusek. Czajcie?
No WF, I, kusek.
No, i po prostu.
Dobrze, niech ci będzie. Snajmy wymyślił nick.
No. To jest WF i kusek. Kanał WF i Kusku. A jedyny WF, jaki zobaczycie sportowy, to jest e-sport, no.
<laughs> Nie no, FIFA nagrałem.
Dlatego on tak lubi WF. Ej, łatwo poszło. Nie było tego, łamaczy. What the fuck. Ej, coś mi później będą pewnie i w gorszym miejscu. Jak będą w labiryncie, to pozdro.
Kurwo jebana, nie... Dobra, nie wiem, teammate napierdalam.
Ale my wcześniej mieliśmy jakieś te przejebane akcje, nie? Pamiętam. Że mieliśmy tu łamacza chyba, nie? I jeszcze mieliśmy łamacza w labiryntach.
No.
To było porąbane.
To teraz tam będzie 5.
A ja się leczę, kurwa, solo, bo bot mnie chce się leczyć.
Noż kurwa,
Żygacz mnie wkurwia, bo przejście cały czas zażyguje. Weź go tam zdejmij, jak to się robi.
Nie, jump shoty robię, kurwa.
Widzę.
A go nie widzę. <laughs>
I teraz spierdzielił, ładuje umiejętność i zażyga znowu, nie? To jest taktyczne.
Trzeba wyjść.
Ja kłócam, kuźwa, w jakimś rainbowle. Za dużo grania. Tam kruki sposzyliśmy. A, to ja chyba jednak. No i mamy labirynt, kurde, debili. Ale to trzeba pokazać tą statuetkę, którą odkryliśmy, niby, nie?
Ona była blisko wszystkiego.
Gdzieś dalej, no.
Pierdolę, kurwa.
To nasz paralizator użył. Poceniec.
Jeszcze nie musiałem paralizatora, mogłem E trzymać. No nie wiem, horda jest, to myślałem, że tak będzie lepiej. Noż kurwa mać, mogę karabin mieć jakiś, kurwa.
No, jest przejebane. Ja często na tej mapie już do was strzelam, nie? Tak założyłem też.
Dobra, idę w labirynt. Tu nie jest wejście do labiryntu.
Nie, ja bym tutaj jeszcze ich kurwa pozabijał, nie? Nie wiem. Ja bardziej strzelam, mówię do was, ale no. Nie, dobra, można iść w labirynt bez kitu. Ale ja pamiętam, że ten labirynt jest przesrany, chyba teraz będziemy pamiętać drogę, nie? Ja poszedłem do tego trochę inaczej.
Nie wiem.
Zebranie momenta, 2 fikusek.
Ja tu broń zauważyłem i jest kurwa 12 razy więcej.
No i...
W sensie razy, no.
Nie wiem, o co chodzi.
Może 12 punktów więcej.
To sobie piknąłeś się, nie?
Mhm. W sensie to jest mele broń, ręcz, mele, no.
No, nice. Aha. No ale jak w sumie tyle punktów, teoretycznie... Nie, ja i tak mele moim zdaniem nie ma sensu. Bo to jest tak, że w większości zabijasz bronią palną, jak do ciebie nie podejdą i do ciebie nie zaatakują ani razu, nie? Więc to jest mimo wszystko w broni palnej plus. Nieważne jaki damage tam ma większy ręczna. Ale dostałem w pierdol, przydałoby się leczonko jakieś.
Też, kurwa.
Tam jest jakaś w ogóle z prądem. Widzisz to?
Czy jest prądem?
Wajcha. To kiedyś było?
Nie zwrócił uwagi. To pociągnij.
Wydaje mi się, że nie.
You're coming with me.
Kurwa, dostaję w pierdol od bossów z tyłu. Dobra, idę do przodu, bo to nie ma sensu. Ale mi się wydaje, że to trzeba jakoś przełączyć, albo coś da. Jakieś rzeczy epickie, nie wiem. Może... Ławeczkę znalazłem, jakąś statueczkę. Parę puszki. Nie, ja wszędzie szukam czy to... Nie, wkurzaj mnie to opancerzone, no mają za dużo HP. Strzelam do ciebie, bo jesteś fajny.
Dzięki, byczku.
Tak oznaczam teammateów. Strzelam do nich.
Kurwa, co tu ogień nagle wybucha?
No, znalazłem jakieś sprzęty.
Chyba jesteś przy końcu.
Nie wiem, znalazłem jakiś sprzęt. A mnie ciekawe, co tam robi tamto serio, nie? A i to w sumie, weźmiesz to?
Fuck. Jebany labirynt.
Zestaw z narzędziami to jest w tym.
Kurwa, jakiś debil napierdala kwasem.
Widzę. Ja mam mało HP, nie?
I'll be taking that.
Ale idę tu, bo tutaj nas bot prowadzi. On jest... O, wyjście jest. Dawaj, przebiegnij tu. I tutaj będzie statuetka.
Dobra, statuetka.
Bo Fikus od razu, za pierwszym razem jak tu byliśmy, to Fikus od razu szedł po schodach do góry, a ja stwierdziłem, że to zajrzę tutaj. No i to jest statuetka właśnie. Ona nie była jakieś na dole? Na górze była? Nie wiem.
Nie wiem.
Klikacie, macie achievementa. Dobra.
Akurat nie wiem, kto ją znalazł. Wiem, że tą pierwszą znalazł na pewno ty.
No ty po prostu biegłeś na górę, wiadomo, speedrunując sobie dalej idąc, a ja stwierdziłem, że sobie przeszukam jeszcze labirynt. No bo taka odnoga nie może być po nic zostawiona przez twórców.
Monsters all my life.
Tam coś musi być.
Damn, they're ugly. I know.
Dobra, ja bym do środka szedł. A w sumie to jest nie safe zone. No dobra, to unlucky.
Nie no, jednak jest save.
Ale mają tu kasę.
<clears throat>
Ej, tu możesz użyć zestawu, nie wiem, czy to się opłaca, ale... Są drzwi. Do tego.
Czy zestaw? Kurwa, spierdalaj z tym bagnistym chujstwem.
Może...
Tam jest jakaś mini snajperka.
<laughs>
A nie, shotgun jest w środku.
Dobra. Dawaj. A jaki kolor? Czekaj.
Nie wiem.
Kurde, tego ci nie pokazuję.
Niebieski.
Ja bym mógł wziąć, a ty?
Ja też bym mógł wziąć. <laughs>
Mi o 9 lepsze, a tobie kurwa ile?
No 8. To możesz to wziąć, ja wezmę twojego kocha, nie wiem.
I'll take that.
Nie, to właśnie na odwrót, kurwa.
Dobra, bez kitu. Ja...
Jakieś coś shotguna, ja twoją snajpę. O, leczonko z darmo. Dobra, ja mam fajnego shota, dzięki. <laughs> Dzięki, że nosiłeś to dla mnie.
Keeping that for me.
Proszę, byku. Torba na amunicję? Nie no, to jest kurwa dla jaj chyba, co?
Hey, you want ammo or what?
No to daj. Ej, tu jest snajpa. 29, nie wiem.
Kurwa, teraz to ja będę snajperem.
<laughs> To jest ta jeszcze najmocniejsza, nie? To już jest najmocniejsza w grze. O, złote karty.
No.
Orzeł przegrywasz, nie złota karta.
25 misja.
Ej, tutaj gdzieś się da zamknąć sezon właśnie, bo tu są zamknięte drzwi. Nie wiem, gdzie było do zamknięcia, ale dobra. No, i 25 minut, No to ja bym pożegnał się z widzami na tym momencie.
Jo.
Fajnie poszło. Laj, laj, laj. Dobra. <laughs> Cześć, cześć, papa.
Jestem tego pewny. Siema.